Dzień dobry, ja się nazywam Jakub Dźwilewski, to są rozmowy o mieście, a moim gościem jest dzisiaj doktor Izabela Migocz, dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej oraz naszego Muzeum Ziemi Kozielskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam wszystkich państwa. Tak, Muzeum Ziemi Kozielskiej w Kędzierzynie-Koźlu. Myślę tutaj nasza chluba, jeśli chodzi też o instytucje kultury. Bardzo się cieszę, że mogę tę instytucję reprezentować, no i też w temacie, który dzisiaj będziemy omawiać.
A ten temat to tydzień patriotyczny, który już się zbliża wielkimi krokami, bo w Kędzierzynie-Koźlu Święto Niepodległości trwa nie jeden dzień, ale cały tydzień.
Już od kilku lat taką pozwoliłam sobie zaproponować i wprowadzić tradycję. I cieszę się bardzo, że ta tradycja się tutaj przyjęła, że mieszkańcy naszego miasta, a również licznie zgromadzeni goście, którzy przyjeżdżają do Kędzierzyna-Koźla podczas tego tygodnia patriotycznego, biorą udział w wydarzeniach, które Muzeum Ziemi Kozielskiej, jak również nasi partnerzy, a więc Miejska Biblioteka Publiczna w Kędzierzynie-Koźlu, Towarzystwo Ziemi Kozielskiej, również tutaj naszym partnerem jest Instytut Nauk Pedagogicznych Uniwersytetu Opolskiego. Tworzymy coś, co jest interesujące dla odbiorców, dla mieszkańców wydarzenia, ale przede wszystkim myślę, wszystko służy temu, aby ta myśl obchodów Święta Niepodległości związana z jedenastego listopada była w szerokim kontekście obchodzona, świętowana, żeby przez różne właśnie wydarzenia, takie jak wystawy, udział w koncertach, w defiladzie, w warsztatach dla dzieci, dla młodzieży czy dla dorosłych, abyśmy mogli spotkać się i właśnie w tej atmosferze, w tym duchu, co działo się rzeczywiście na początku dwudziestego wieku, a więc to, co wiąże się właśnie z tradycją odzyskania niepodległości przez Polskę, tak pięknej, najważniejszej, można powiedzieć, takiej rocznicy w polskiej historii.
No, odzyskanie niepodległości. Mhm.
Możemy to świętować dzisiaj w wspaniałych warunkach, więc myślę, że ta radość powinna trwać dłużej niż jeden dzień, a też poznanie historii Polski przez kontekst tych wydarzeń chyba jest najważniejsze.
Właśnie, przepraszam. Mhm. No właśnie, ale to słowo, które zwróciło moją uwagę, radość. Cieszmy się tym.
Tak.
Traktujmy to jako nasz powód do dumy, do radości.
Tak.
No i jeżeli się cieszymy, to chcemy to jak najdłużej, żeby trwało, prawda?
Tak.
No i ten program jest bardzo bogaty. I każde wydarzenie jest adresowane też do trochę innej grupy, chociaż są i takie, które są chyba uniwersalne dla wszystkich. Tak patrzę od razu na plakat, na zapowiedź defilady.
Tak, rzeczywiście defilada już też, można powiedzieć, w pewien harmonogram tych obchodów jedenastego listopada w naszym mieście, w Kędzierzynie-Koźlu, weszła już w tradycję, bo dzwonią mieszkańcy naszego miasta, kiedy będzie defilada dokładnie, O której godzinie, gdzie jest?
Super, że ona jest w, w niedzielę, czyli dzień, kiedy wszyscy mogą się wybrać.
Tak. Tak właśnie i tak też pomyślałam, tak też gości, których zapraszamy, a więc tutaj Ochotniczy Szwadron trzeciego Pułku Ułanów Śląskich, którzy, no, że tak powiem, prezentują tę defiladę, a później też będzie jak zawsze pod murami Kozielskiego Muzeum pokaz władania szablą i lancą, również informacje właśnie o tradycjach polskiej kawalerii, która jest tak przecież piękna i bogata. To naprawdę wspaniała karta, chlubna karta polskiej historii, nawet można powiedzieć polskiego wojska. Teraz właśnie będące już w tym przekazie gdzieś tych grup, które są w stowarzyszeniach szwadronów w całej Polsce, to jest bardzo liczne grono. No i tym bardziej, że możemy się spotkać, poznać te tradycje jeszcze przedwojenne właśnie te, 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 tej polskiej wojskowości, kawalerii, no jest bardzo ciekawe. I widzę, że przychodzi kilkaset osób zawsze pod zamkowe wzgórze w Koźlu, aby właśnie poznać tę historię, wziąć udział w tej defiladzie. Krótkie przejście dziesiątego listopada, szanowni Państwo, z Kozielskiego Rynku o godzinie jedenastej ruszamy pod właśnie mury wzgórza zamkowego, czyli Muzeum Ziemi Kozielskiej. Potem chwila wspólna, można sobie zrobić zdjęcia, można zobaczyć właśnie i konie ułanów, ich strój. Myślę, że to jest bardzo dobre przeżycie i cieszę się, tak.
I bardzo widowiskowa jest ta impreza. No dobrze, ale to nie jedyna atrakcja, bo tej atrakcji jest co niemiara. No nie wiem właściwie od czego zacząć. Chyba trzeba będzie chronologicznie pójść.
Chyba tak. <laughs>
No.
Tak, <clears throat> rozpoczynamy od ósmego listopada, a więc już w najbliższy piątek. Zapraszam Państwa. Od godziny dziesiątej będzie czynna wystawa pod tytułem Ignacy Jan Paderewski, artysta i polityk. Wystawa, która jest przygotowana ze zbiorów biblioteki w Kędzierzynie-Koźlu. A od jedenastej właśnie w piątek we wszystkich filiach naszych bibliotek w mieście będą się odbywać zajęcia. I tam najmłodsi dzieci będą wykonywać kotyliony. Kotyliony, które będziemy sobie przypinać później na tych innych wydarzeniach, aby właśnie pokazać ten...
Czyli nie jakaś chińszczyzna, tylko sami robimy kotyliony.
Nie, nie, nie. Tak. Będziemy robić te kotyliony, a potem...
My robimy, w sensie zrobi jakieś dziecko, a ja sobie przypnę, tak?
<laughs> Tak, ale to jest, myślę, bardzo tutaj ciekawe też dla tych dzieci, które to robią, bo one wiedzą, że to będą kotyliony, które właśnie obrazują nasze świętowanie, naszą radość i cieszą się te dzieci, czyniąc to na tych zajęciach, bo to już nie pierwszy raz przecież będziemy tak właśnie działać, że będą później osoby, które to będą miały właśnie na sukienkach, na marynarkach i będzie to naszą taką właśnie wizytówką tego, że jesteśmy w stanie świętowania.
Następny punkt to mamy y, konkurs plastyczny dla młodzieży.
Ano, dziewiąt, tak, ten konkurs plastyczny, panie redaktorze, konkurs jest od początku ym, października ogłoszony i powiem, że właśnie wczoraj w Muzeum Ziemi Kozielskiej obradowało jury, które wybrało, oceniało pracę, wybrało.
No czy on już jest ogłoszony?
Dzisiaj nic nie mogę powiedzieć na ten temat, bo w sobotę będzie ogłoszenie wyników dziewiątego listopada.
Oczywiście, tajemnica obowiązuje.
W formie online. Myślę, że tutaj na mediach społecznościowych Muzeum i Biblioteki jury tego konkursu ogłosi, kto jest zwycięzcą. Widziałam prace, były wspaniałe. Temat oczywiście tutaj Kocham Cię Polsko, po prostu piękne prace, dzieci do lat piętnastu, coś niezwykłego. Dużo tych prac się pojawiło, więc mam nadzieję, że tutaj jury wybrało te najpiękniejsze. Ale myślę, że wszyscy będą zaproszeni do tego, aby wziąć udział właśnie w przyznaniu tych nagród, wręczeniu nagród, a to odbędzie się w dniu trzynastego listopada, kiedy będzie dwudzieste dziewiąte Kędzierzyńsko-Kozielskie Seminarium Naukowe i wówczas na początku będą wręczone te nagrody dla zwycięzców.
Świetnie. A potem mamy następne wydarzenie i tu już Kozielski Rynek, Defilada, o tym mówiliśmy, a jedenastego
Tak jest, o którym mówiliśmy, defilada, zapraszamy. jedenastego listopada, Szanowni Państwo, zapraszam Państwa do Muzeum Ziemi Kozielskiej na godzinę piętnastą, a tam będziemy wspólnie śpiewać pieśni patriotyczne z okresu odzyskania przez Polskę niepodległości, ale również koncert pieśni polskich. Zaprosiłam artystów, którzy również gościli w zeszłym roku i widziałam, że było to um, dobre przyjęcie tych artystów. Wojciech Poprawa, tenor, ja będę również śpiewać pieśni i będę prowadzić ten, te popołudniowe spotkanie i pani Katarzyna Rzeszutek, która będzie nam akompaniować. Zaczynamy od kilku pieśni muzyki polskiej, a więc Stanisław Moniuszko, Mieczysław Karłowicz czy Karol Krupiński. Takie pieśni usłyszymy, natomiast dalej będziemy wspólnie śpiewać. O, właśnie pan redaktor ma śpiewniczek.
właśnie, właśnie, bo jak ktoś nie pamięta, albo już powiedzmy pamięta pierwszą zwrotkę, a kolejne niekoniecznie, to tutaj przygotowaliście ściągawkę.
Tak. Przygotowaliśmy, tak, tak. Więc publiczność, która przyjdzie, będzie miała takie śpiewniczki. Co roku też mamy te śpiewniczki i tam są teksty pieśni, które będziemy wykonywać, zwrotki, więc w tej atmosferze, powiem, zawsze co roku to bardzo dobrze się sprawdza i jest już stałe grono uczestników tego wspólnego śpiewu pieśni patriotycznych.
Jak ktoś fałszuje, też może przyjść?
Oczywiście, zapraszamy.
Dobrze. A dwunastego wydarzenie elektryzujące pasjonatów.
Tak. Tak, również tutaj naszym partnerem w tych wydarzeniach jest Wojskowe Centrum Rekrutacji w Kędzierzynie-Koźlu. Bardzo się cieszę, że już któryś raz z kolei możemy tutaj współpracować. To dzięki, powiem, takiej przychylności i tej współpracy pan pułkownik Robert Król zawsze zgadza się i chętnie tutaj z muzeum przygotowujemy jakieś ciekawe propozycje. I tak będzie i tym razem, a więc pokaz wyposażenia żołnierza sił zbrojnych, polskiego żołnierza i stanowisko informacyjno-promocyjne właśnie Wojskowego Centrum. Przychodzi na to młodzież ze szkół średnich. Powiem, jest to naprawdę tutaj, ka- każdy może przyjść, po prostu to wszystkie te wydarzenia są otwarte, bezpłatne, więc tutaj nie ma.
Nie trzeba się rejestrować, nie trzeba nic płacić.
Jeśli przychodzą jakieś klasy, to oczywiście nauczyciele czy tutaj prowadzący zajęcia dzwonią i się umawiają.
Mhm.
Niemniej jednak po prostu można przyjść na te wszystkie wydarzenia do muzeum.
Mhm.
I trzynastego listopada, już też tutaj wspominałam, Przygotowywane przez Towarzystwo Ziemi Kozielskiej i Instytut Nauk Pedagogicznych Uniwersytetu Opolskiego, dwudzieste dziewiąte Kędzierzyńsko-Kozielskie Seminarium Naukowe, a w tym roku tytuł
Świetnie. Bardzo y, polecam to seminarium. Zresztą co roku je polecam, ale w tym roku szczególnie.
tak, Kobiety miasta, kobiety w mieście.
Kobietami nasze miasto stoi i możemy być z nich dumni, więc może ja to powiem, żeby pani dyrektor nie czuła się tutaj skrępowana.
Tak.
Zdecydowanie jest to tematyka, która jest szczególnie interesująca w Kędzierzynie-Koźlu. Zapraszamy zarówno panie, jak i panów.
Oczywiście, a więc to trzynastego listopada również o godzinie o czternastej, mniej więcej zawsze tak seminaria trwają.
Od dziesiątej do czternastej. Mhm.
czternastego listopada w dwóch grupach o dziesiątej i dwunastej w muzeum będzie wykład i warsztaty dla młodzieży pod tytułem Broń i uzbrojenie husarii i innych formacji w siedemnastym wieku.
Ale czy będziemy mieli takiego husarza z tymi piórami i tak dalej?
Mam nadzieję, że tak będzie. Przygotowuje nam tutaj pan Tomasz Konopka z organizacji Herold i mam nadzieję, że to właśnie wszystko tak będzie wyglądało. Ale no bo jeśli mówimy o uzbrojeniu tej husarii, to, to jest jakby nieodzowne, więc ja też bardzo się cieszę i, i czekam na to wydarzenie.
Mhm. No bo ma, mój mały chłopiec we mnie, który przecież jest, od razu się ucieszył na ten punkt, że będę mógł zobaczyć tego husarza i...
<laughs> Zapraszam serdecznie.
Mhm.
Zawsze jeśli coś jest przygotowywane i pokazane właśnie przez organizację Herold, to mamy te uzbrojenia, mamy pokaz, ale też przede wszystkim informacje, czemu to służyło, w jakim kontekście to powstało, dlaczego to jest takie, robi takie wrażenie, dlaczego tak wyglądało to uzbrojenie inaczej, czemu służyło, kto, kto...
Czasami odkłamywanie też tego, co w filmach widzimy, bo nie zawsze pamiętam, jak o zbrojach rycerskich z, z średniowiecznych była prezentacja i, i jak było szalenie to interesujące.
Właśnie, tak. Zapraszam. To czternastego listopada, a piętnastego listopada y, będzie już tutaj y, rzecz dla najmłodszych mieszkańców naszego miasta. W dwóch y, takich grupach zapraszam o dziewiątej i dziesiątej trzydzieści w muzeum będą warsztaty dla dzieci, tych najmłodszych, przed, z przedszkoli na przykład.
Czyli ja już nie przyjdę, nie.
Pan redaktor może przyjść i ewentualnie zobaczyć, jak przebiegają zajęcia.
Jak przedszkolaki sobie radzą, jasne.
<laughs> Tytuł Kto ty jesteś, Polak mały. Tutaj prowadzą zajęcia panie muzealniczki z naszego muzeum. Wiem, że są piękne prezentacje, temat specjalnie przygotowany na tę okazję.
Chodzi o to, żeby od małego przyzwyczajać, uczyć, oswajać z naszą historią, piękną, bogatą historią.
Tak, tak, tak. To jest główny cel i o to, aby również ta idea, abyśmy mogli uczyć się świętować z tej pięknej naszej narodowej tradycji, z tego wielkiego osiągnięcia Polaków które, które było właśnie w osiemnastym roku. Co do tego doprowadziło i że dzisiaj, aż do dzisiaj możemy korzystać z tego, musimy to oczywiście szanować, musimy wiedzieć, w jakich właśnie postawach też możemy świętować. Zawsze są przemarsze pod pomniki, bierzemy udział w uroczystościach, wszystko to jest bardzo ważne, ale również przez koncerty, spotkania, warsztaty, czy właśnie seminarium. Jeśli jesteśmy społeczeństwem, że tak powiem, takim świadomym takich wydarzeń i takich rocznic, to myślę, że no, potem może przed nami być tylko bardzo dobra przyszłość. Więc w tych najmłodszych pokoleniach, myślę, trzeba tutaj wykształcić po prostu tę myśl o pielęgnowaniu tradycji polskiej historii i temu właśnie służy Tydzień Patriotyczny.
Proszę Państwa, Tydzień Patriotyczny od ósmego do piętnastego listopada, nie tylko jedenastego listopada, ale cały tydzień przed nami.
Tak.
Już się cieszymy na te uroczystości. Nie musi być tylko poważnie, może być też na wesoło, a i bardzo interesująco.
Tak, zapraszamy bardzo serdecznie do Muzeum Ziemi Kozielskiej w Kędzierzynie-Koźlu.